Polskich Filmów 49.
39. 49?
Ja powiedziałam 40? Jezus Maria, na 49, bo w przyszłym roku jest 50.
Nie.
Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
30.
Małgorzata Szumowska, Michał Englert. Na pewno 49. Dam sobie wszystko poobcinać, ale już jak <laughs> lepiej nie.
49. Nie no. Lepiej nie.
Lepiej nie, ale w świetnej formie, słuchajcie, na pewno 49.
4. Tak, 49.
No, 49. Ciekawe, co będzie na 50. Dzień dobry w ogóle.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na 49. niespodziewanie, czy też spodziewanie, Kobieta z wasz film. Haha.
Nie, nie, trudno
Trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć.
powiedzieć.
Widziałam jakieś tutaj, słyszałam po jakimś pokazie bardzo długie brawa. Czy wy w ogóle poszliście oglądać jeszcze z publicznością? Czy już nie mieliście do tego cierpliwości, ochoty? Czy chcieliście posłuchać, co mówi widownia w Gdyni?
Ja jestem zawsze... Ja zawsze jestem ciekawy, jak film w jakich, tak technicznie, w sensie, więc zawsze zaczynam sobie oglądać film, jak wygląda właśnie, jak ta kopia, jak brzmi, ale no tam wychodzę po jakimś czasie, no też tu mieliśmy dużo różnych innych obowiązków. No ale muszę powiedzieć, że z mojej perspektywy, no to zawsze premiery filmów, kiedy po raz pierwszy tak ogląda się rzeczywiście z publicznością, to pamiętam, że od najwcześniejszych takich kroków filmowych to była tortura, bo każde skrzypnięcie fotela, czy tam wyrzucenie papierka, to był jakiś, o Jezu, nie podoba się, że stres, że coś.
Tak. Ja nie lubię.
Ale muszę powiedzieć, że jakoś tak się ta nasza droga układa, że te premiery na ogół mają miejsce za granicą, na zagranicznych festiwalach. No i z kolei tam jest...
I tam nie rzucają papierków, nie?
Nie, no myślę, że publiczność w ogóle potrafi być i okrutna, ale potrafi być też wspaniała. Ja raczej pamiętam, zapamiętałem takie nasze premiery różne berlińskie, no i chociażby te weneckie, gdzie czuło się, bo to się czuje gdzieś tam, że się widownia zabiera z filmem.
Atmosferę sali.
My tak mówimy, że zawsze jest taki moment jak pierwszy akt, pierwsze te 20 minut mija, że to jest taki papierek trochę lakmusowy, że się wyczuwa, czy ta widownia idzie za filmem. No więc jakoś tak się ostatnio zdarza, że się zabierają i
No przecież Kobieta z miała na festiwalu w Wenecji swoją premierę i tam
no, tak, dokładnie, tak,
Tak, w konkursie
publiczność się absolutnie w
tak.
głównym.
No tak.
konkursie głównym i tam się...
I owacja była bardzo długa.
Otóż to, tam się liczy na te minuty, więc rzeczywiście tam sporo tego było.
Tak, tam było, no,
Małgosiu, czy ty masz w ogóle taką tutaj na festiwalu w Gdyni taką energię, żeby słuchać tego, co mówi gdyńska publiczność?
Znaczy, co mówi publiczność, to na pewno.
Mhm.
Zawsze, ale ja w ogóle nigdy nie oglądam swoich filmów. Ja oglądam raz tylko podczas tej pierwszej premiery i koniec.
A publiczność co mówi? Słuchacie?
Szanowni Państwo, witamy na 49.
Rozmawiacie? O właśnie, to jest sytuacja, kiedy jesteśmy na festiwalu.
Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
Ciekawe, jaki będzie pokaz, słuchajcie.
Projekcja filmu Pod szarym niebem w reżyserii Mary Tomkowicz rozpocznie się za 15 minut.
pod szare niebo.
Teraz będzie to samo po
Po angielsku.
Ladies and gentlemen, welcome to the 49th Polish Film Festival in
angielsku, ale my możemy sobie... Widzieliście w ogóle cokolwiek? To teraz
Nie.
Gdynia.
No
nie, nic.
The screening of Under the Grey Sky, directed by Mara Starts in 15 minutes.
widzieliśmy, no znamy Kocura film i znamy Dziewczyny z igłą Magnusa, no bo widzieliśmy w Cannes. I co widzieliśmy? I to chyba wszystko na razie.
No nie, ale mamy takie na pewno poczucie, że jasne, jak ludzie do nas podchodzą i mówią, no to w to się wsłuchujemy, tak? Po prostu. I tutaj dużo ludzi podchodzi.
No
No więc właśnie, a teraz pytanie, czy ludzie tu podchodzą, czy mają odwagę, jaka jest ta publiczność, która tu przychodzi na filmy?
Tak.
No bo
Ja myślę, że jest niesamowita publiczność, bo jakbyśmy rano byli, no to o godzinie 10 rano była pełna sala na filmie, który rok temu miał premierę w Wenecji, tak? Także jednak no, ta publiczność jest chyba bardzo tutaj oddana i ciekawa.
ciekawa.
więc wiecie, to jest bardzo ciekawe, no bo tutaj w tym roku na festiwalu są filmy, które jeszcze tej premiery nie miały, ale są filmy takie jak Wasz, czy nie wiem, Zielona Granica, które miały na przykład na festiwalu w Wenecji dokładnie rok temu swoją premierę. Czy wy w ogóle jesteście jeszcze mentalnie z tym filmem związani, czy wy jesteście już zupełnie w innym świecie i teraz...
No myślę, że jesteśmy w innym świecie, myślę, że jesteśmy w świecie nowego filmu i takie powroty zawsze są no, dość specyficzne, ale no już tak żeśmy się wdrożyli trochę w tą atmosferę, ale no nie no, wracamy i zabieramy się z nowym filmem, tak?
I odpowiadacie,
No my w ogóle mamy taki mental, my nie zatrzymujemy się przy tych swoich filmach. Nie jesteśmy, tak.
że oddajecie...
No ale wiesz, z drugiej strony no jednak taka refleksja myślę, że jest raz pomocna w rozwoju takim własnym jako filmowca, żeby umieć też przeanalizować po czasie, szczególnie po czasie, co w danym projekcie wyszło, co może mniej wyszło, a to takie wzniecenie tej energii i po takiej naszej dłuższej przerwie w myśleniu o tym filmie jest jakby ważne, no bo temat tego filmu jest istotny. Sprawa, w jakiego zrobiliśmy, to było coś, co do dziś leży nam na sercu bardzo. W sprawach społeczności trans, ustawy o uzgodnieniu płci, niestety od tamtego czasu nic się nie zmieniło,
Nic się nie zmieniło.
Otóż to, a pamiętam jak rozmawialiśmy w Wenecji, że to miało szansę się zmienić, że też trochę liczyliście na to, prawda, że to się coś w tej kwestii zmieni.
więc no tak. Tak.
Minął rok, zmieniła się sytuacja polityczna, a my jesteśmy wciąż w tym samym
W tym samym.
W tym samym miejscu, tak, więc
punkcie, nie?
Niestety.
jakby no chcąc nie chcąc, chyba też nie można tak jakby zignorować tej raz wielkiej, wielkiej pracy, jaką wykonaliśmy, no i też sprawy, którą myśleliśmy, że nasz film trochę może oprócz takich walorów edukacyjnych, no ale że też może pomoże w ustawodawstwie też zmienić.
Podjęcie na nowo tego tematu jest... No, czy mieliście misję i tę misję trzeba,
Na pewno, tak.
Tak.
no, trzeba też nieść ze sobą, więc w tym kontekście bardzo dobrze, że ten film na nowo gdzieś tam jest, ma swoje życie, nie?
Absolutnie. Tak, jest bardzo dobrze. Nawet myślimy o jakiejś formie edukacyjnej, że może można by go użyć do edukowania młodzieży w szkołach, jakby czym jest transpłciowość, bo mamy wiele głosów, podchodzą do nas ludzie, piszą na Instagramie, w mediach społecznościowych, że ten film bardzo dużo dla nich znaczy, na przykład rodzice dzieci transpłciowych, że całe rodziny się wyedukowały dzięki temu, znajomi bardziej zrozumieli, czym w ogóle jest transpłciowość, tak? Więc Od tej strony na pewno jest tak, że ja myślę o tym, żeby wskrzesić jakby ten film na nowo w takiej formule. Jeszcze się zastanawiam, jak to zrobić.
Nie wiem, warsztatów, spotkań, bo to też można ciekawie to
Ale wiesz,
Może, tak, tak.
wykorzystać, nie?
ale to jest ciekawe, bo ty mówisz, że w szkołach, jakby kierując tą uwagę do tych młodszych pokoleń, a tu mi się wydaje, że jest dosyć sporo się dzieje i jakby to jest troszeczkę inne podejście, bardziej nowoczesne, ale ja uważam, że też jest ważna ta sprawa i myśleliśmy przecież właśnie, żeby trafić do tych starszych pokoleń.
Ja tak myślałam. No.
I na przykład ja dzisiaj, wiesz, jak szliśmy tutaj już było na spotkanie z publicznością, wiesz, widziałem takich starszych państwa, którzy wychodzili z kina i rozmawiasz i pani mówi, wiesz co, ja nigdy takiej osoby nie spotkałam. Nigdy takiej osoby nie spotkałam. I tam ktoś mówi, no ja też. Więc jakby
To jest w ogóle, to jest przestrzeń, nie?
to jest naprawdę ta pokoleniowa, tak, więc jakby no myślę, że jest sporo jeszcze do zaorania na tym polu.
Znaczy taka przepaść w ogóle też w takim myśleniu, ta pokoleniowa. Do zrobienia. Otóż to, no bo my rozmawiamy nie pierwszy raz o tym filmie, łatwo nam jest mówić, ale są ludzie, którzy go nie oglądali, może teraz do niego sięgną, że to jest jednak opowieść o też małej miejscowości, o osobie transpłciowej, która żyje w małej miejscowości
No.
Tak.
na przestrzeni tam, nie wiem, tych 40 czy iluś lat, tak?
Szanowni Państwo, witamy na 49.
Teraz będzie za 10 minut, że jest pokaz pod...
Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Projekcja filmu Pod szarym niebem w reżyserii Mary Tomkowicz rozpocznie się za 10 minut.
<laughs> A potem będzie jeszcze za 5 minut. <laughs> Tak.
Tak? Jest to 5 minut?
Ladies and gentlemen,
To głupi pomysł, nie?
Głupi bardzo, naprawdę.
welcome to the 49th Polish Film Festival in Gdynia.
No dzwonek powinien być.
Dzwonek, 3 dzwonki już.
The screening of Under the Grey Sky, directed by Mara Tomkowicz, starts in 10 minutes.
No to o czym powiedziałeś, Michał, że to starsze pokolenie i jeszcze starsze pokolenie w mniejszych miejscowościach, bo to jest też chyba bardzo istotne dla tego problemu, nie?
No tak, ale właśnie dlatego tak, myślę, że ten film to jest w ogóle taki film, który będzie długie życie miał, bo to będzie gdzieś tam zawsze aktualny temat.
I to się nie zmieni, bo...
I to się nie zmieni. I myślę, że też jak robisz filmy, to chyba ciekawe jest, że by próbować właśnie robić takie filmy, które nie starzeją się.
No ale chyba wy też tak macie, że zawsze gdzieś tam jakaś idea wam przyświeca. To nie jest tak, że robicie filmy tylko i wyłącznie wspaniałe artystycznie, tylko jednak za każdym razem zabieracie głos w jakiejś sprawie, więc tu mnie oczywiście bardzo korci, żeby zapytać, w jakim świecie teraz żyjecie i pewnie już coś możecie powiedzieć.
Oczywiście, że tak. Nie możemy nic powiedzieć.
Nic możecie powiedzieć? Nie możecie?
Nie. To jest owiane tajemnicą.
Znaczy na pewno jako filmowcy robimy przekornie krok w zupełnie inną formę.
No, chcielibyśmy zrobić taki film, no zawsze zresztą wychodzimy z takiego punktu, żeby zrobić coś na nowo, żeby nie było nudy u nas też,
Mhm. Żebyście wy się sami nie nudzili.
żebyśmy, no tak, no bo w jakimś sensie no trochę zawsze jest takie pytanie, no dla kogo się te filmy robi autorskie, no w pierwszej kolejności się pewnie trochę robi dla siebie, ale
Dla siebie.
A możemy...
potem się okazuje, że jest sprawa i w ogóle potem się zastanawia, jakby to miało trafić i okazuje się, że to wszystko jest...
Teraz chcemy zrobić komedię, tyle możemy ujawnić.
Komedię? Wy komedię?
To nie nie.
No a Body Ciało to nie jest komedia, a
No to jest, no
Nie, ale to nie
Śniegu już nigdy nie będzie.
dobrze, no ale nie, że taka
będzie wyraźnie komedia. Ja uważam,
Nie, czarna.
komedia, że ta... A, czarna, wspaniale.
historia jest właściwie, wiesz, tragiczna, można powiedzieć, ale nie chcemy na pewno jej na jakimś takim diapazonie zrobić i serioznie za mocno, tylko żeby się jak to u nas, no zawsze mieszały te tragikomiczne momenty.
Ale śmieszna, jest dużo elementów.
Nawet w Kobiecie z tak przecież jest, że to się gdzieś, no
No tak, ale to tak, tak.
Tak, ale...
może mniej niż, nie wiem, w Body Ciało, ale jednakowoż tam się
Tak.
Przewija.
przewija. Czasami się możemy tam, nie wiem, uśmiechnąć. No dobrze, a jak się czują filmowcy? Zapytam trochę <laughs> prowokacyjnie, którzy swoje filmy pokazują w Berlinie, w Wenecji, nagle na festiwalu, że tak powiem, naszym polskim w Gdyni. Małgosia, my rozmawiałyśmy o tym, zanim się ten festiwal zaczął. Czy ty w tym gronie się dobrze czujesz?
Znaczy ja na pewno czuję się bardziej na miejscu swoim, na tej arenie międzynarodowej. Myślę, że Michał ma bardzo podobnie. Być może to wynika z naszej drogi, która rozpoczęła się, gdy mieliśmy 20 lat, z naszymi krótkimi filmami i od razu to było Cannes, od razu to były wyjazdy zagraniczne, to były festiwale i ja wtedy nawet nie mówiłam po angielsku, uczyłam się w trakcie jeżdżąc po tych festiwalach, to całe życie spędziłam na międzynarodowych festiwalach filmowych, więc zawsze jak gdyby Gdynia była zawsze dla mnie ostatnim miejscem, gdzie trafiał mój film, finalnie.
Mhm.
I myślę, że to jest zupełnie inna sytuacja nasza niż filmowców, dla których to jest ta pierwsza destynacja i oni najważniejsza, tak?
Tak.
I tyle. I to jest bardzo proste, więc na pewno to jest festiwal, który jest bardzo ważny w środowisku filmowym w Polsce, jest bardzo ważny. Środowisko filmowe w Polsce jest duże, produkuje się bardzo dużo filmów, zatem ten festiwal jest ważny. Natomiast on nie funkcjonuje na arenie międzynarodowej. Ja zawsze postulowałam, zresztą były takie próby, żeby ten festiwal nabrał takiego charakteru międzynarodowego. Były głosy, że to nie ma sensu, że po co, że to jednak jest nasz, że po co udawać, że my jesteśmy. Mi się zawsze wydawało, że jednak takie otwarcie trochę na świat nie byłoby złe, gdyby tutaj jednak w gremiach jurorskich, no jest próba w tym roku, mamy Onżiczka, żeby jednak tak był taki jeden festiwal, gdzie było to międzynarodowe jury.
Tak. Żeby tego powietrza trochę wpuścić.
Był taki festiwal przecież tutaj i to powoduje też zupełnie inne werdykty.
Był. Mhm.
Bo jeżeli jednak oceniamy wszystko z punktu widzenia tylko naszego rynku i naszych pewnych jak gdyby gustów i zależności i tak dalej, no to to będą inne werdykty niż gdyby to było...
Międzynarodowe jury, no ty masz ogromne doświadczenie, będąc jurorką, nie wiem, choćby w Berlinie, prawda?
Szanowni Państwo, witamy na 49. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Projekcja filmu Pod
Znaczy ja byłam ją... Chwila.
Tak.
szarym niebem w reżyserii Mary Tomkowicz rozpocznie się za 5 minut. Zapraszamy do zajmowania miejsc.
No to się po angielsku.
Ladies and gentlemen, welcome to the 49th Polish Film Festival in Gdynia. The screening of Under the Grey Sky, directed by Mara Tomkowicz, starts in 5 minutes. Please take your seats.
Także tak, mi się po prostu...
Wracając do twojego jurorowania.
Ja byłam jurorką zarówno w Berlinie, jak i w Wenecji i no zawsze to jest grono międzynarodowe, tak?
W Wenecji, no.
No ale też te festiwale są międzynarodowe.
No ale wiesz też, jak się pracuje w takim jury, prawda? Że to jest jednak spojrzenie iluś tam światów, iluś, nie wiem, wrażliwości, które no wynikają z tego, skąd pochodzisz zwyczajnie, prawda? I to jest zupełnie inne
Przede
Ale to
spojrzenie na...
wszystkim
jest świetne moim zdaniem,
No to jest świetne,
to jest
tak.
tak.
świetne i szuka się, przede wszystkim tu chciałam powiedzieć, że szuka się zawsze, tam się szuka takiego filmu, który jest zrozumiały dla każdego, niezależnie od kraju pochodzenia.
Mhm.
Mając typowo polski festiwal z typowo polskim jury, będzie się zupełnie na co innego patrzeć.
Ale wiesz co?
Tylko na kontekst jakby tutejszy, nie?
A mi się wydaje, a ja bym z kolei powiedział tak, że ja bym w ogóle odszedł trochę od tego takiego myślenia, wiesz, na zasadzie konkursu i tych werdyktów. Czy to w ogóle jest właściwie istotne?
No może to jest bez sensu.
To chyba się nie ma co w ogóle tym za bardzo przejmować.
Ale wiecie, bo też trudno w ogóle porównywać filmy, które tutaj są i jest konkurs, nie wiem, jakiś konkurs debiutantów, w którym jest, nie wiem, Biała Odwaga i film zrobiony, nie wiem, tam za 5 złotych, prawda, gdzie w ogóle ktoś rzeczywiście dopiero zaczyna swoją karierę i trudno go porównywać, nie wiem, z Marcinem Koszałką.
Dokładnie. Tak,
Dla mnie to jest w ogóle nie do zrobienia, nie?
mi się wydaje, że właśnie chyba istotne jest to, że a propos tego środowiska, że właśnie dobre by było to, żeby to środowisko, a teraz przecież możliwości jest coraz więcej, coraz więcej filmów powstaje, jest też coraz więcej festiwali. I to jest ciekawe, że te nasze filmy stąd i młodzi ludzie, którzy zaczynają je robić, mają szansę jeździć na te festiwale. No może nie od razu się dostają na te najważniejsze, ale to też jakby otwiera głowę, bo zderzają się ze sposobem myślenia ludzi z zupełnie innych stron świata i to w jakimś sensie na pewno się gdzieś też przekuwa na to, jak potem myślą o swoich następnych rzeczach. Ja nie mówię, że o jakiejś kalkulacji, to jest po prostu o jakimś takim poszerzaniu trochę tych filmowych horyzontów. No wiadomo, że każdy jako człowiek się rozwija też w swoim własnym rytmie i to, co robi, jest wynikiem jakby tego właśnie, gdzie lokuje swoją ciekawość i czy ją w ogóle ma, czy bardziej właśnie dla niego są istotne jakieś dyplomy i puchary. No bo droga filmowca, no chyba tak możemy powiedzieć, to po tych 20 latach, już chyba robienia filmów razem, jak i ten, to jest po prostu jakaś droga, no to jest droga życiowa, no więc tutaj nie chyba, nie wiem, no trudno by mi było myśleć o tym w jakichś takich kategoriach krótkoterminowych i szybko egzekwowanych jakby laurów. Mi się wydaje, że chyba takie postawienie sprawy, a poza tym też jest coś ciekawego, że teraz jesteśmy w takim ciekawym momencie, no akurat rozmawiamy w momencie, kiedy zmieniły się kierownictwa i zarówno w Stowarzyszeniu Filmowców Polskich i w Instytucie zmienił się cały nasz rząd i mamy ministra kultury. Jakby to jest taki moment, że prawdopodobnie będzie jakaś nowa energia, zderzenie jakby nowych myśli i chyba to jest jakby tak najciekawsze, żeby to środowisko, które naturalnie poprzez zmianę generacyjną, zobaczmy, jak ono się będzie konsolidowało. No.
Mnie jeszcze bardzo ciekawie w ogóle, bo to, co ty powiedziałaś, Gosia, to mnie bardzo zaintrygowało. Miałaś 20 lat, nie znałaś angielskiego, a już wiedziałaś, że chcesz mieć swoje filmy na międzynarodowych festiwalach.
Nie, bo je miałam. Nie wiedziałam. Znaczy myśmy marzyli o tym wszyscy w Łódzkiej Szkole Filmowej, ale to się dopiero musiało wydarzyć, musiałaś tam pojechać, żeby zrozumieć.
No tak, ale musiałaś mieć... A dlaczego marzyliście o tym?
No bo inni, na przykład Iwona Siekierzyńska, Adam Guziński, oni chcieliśmy iść w świat.
Nie no, chcieliśmy iść w świat, no to jest chyba naturalne, no młody człowiek chce zdobywać świat. Przede wszystkim mi się wydaje, że to jest ta ciekawość po prostu, no to jest coś takiego, to jest to, co mówiłaś wcześniej, no, że to jest jakby moment, w którym, nie wiem, no pokazaliśmy film, który został nakręcony gdzieś na polskiej wsi, gdzie tam biegaliśmy za rodzącymi się cielakami, albo wstawaliśmy rano, żeby o świcie nakręcić bociany, czyli coś, co takie bardzo było gdzieś od nas, no jakieś wydawało się absurdalne.
Cisza.
Szuma stała z mikrofonem, mieliśmy 3 puszki taśmy, ale no ta nasza pasja, prawda, no i nami kierowała.
No wiadomo,
I nagle usiedliśmy w jakiejś sali, nie wiem, czy to w Meksyku, czy to w Tel Awiwie i nagle się okazało, że to wszystko, że te nasze bociany w ogóle się z kimś komunikują i tak, i że one nie są tylko przyporządkowane jakimś ładunkiem do tej ziemi, z której <laughs> wychodzimy, no to naturalnie trochę daje ci takiego kopa, nie?
że te wasze bociany grają, nie?
Pewności siebie, że o rany, no zdaje się, że mogę gadać nie tylko znaczy, że ta ławka, na której się przysiądzie kolega, niekoniecznie stoi tylko na obrzeżach tam powiedzmy, nie wiem, Raciborza, tak, Łodzi dokładnie, ale może stać też w każdym innym miejscu na świecie.
Brzezin albo Łodzi. A słuchajcie, a każdy z was, nie wiem, na roku, w sensie was, wśród waszych przyjaciół, no bo jednak absolutnie jesteście wyjątkowymi twórcami na tej, że tak powiem, na tej mapie naszej polskiej, czy też międzynarodowej, ale pamiętacie, czy wszyscy mieli taką chęć i odwagę?
Chęć mieli wszyscy na początku.
A czego nie mieli? Co wy mieliście, a czego oni nie mieli? Oprócz talentu?
A ja nie wiem tego.
Na pewno Szuma...
Bardzo trudno jest powiedzieć.
No
Ja
No myślę, że
właśnie.
mam ogromną łatwość nawiązywania kontaktów za granicą.
mieliśmy... To na pewno.
Ja po prostu otoczyłam się przez te 20 lat taką ilością ludzi, że doszło do przyjaźni z Meryl Streep, do... Każda osoba, którą spotykałam, otwierała się przede mną i ufała mi. I miałam tyle osób, które gdzieś na mojej drodze życiowej, nie wiem, czy mnie nawet w jakimś sensie wsparło i tak dalej. I to zawsze było na tej właśnie arenie międzynarodowej się działo.
Ja myślę, że my...
Niesamowitych producentów poznawaliśmy.
No właśnie.
Ale jak ty nie znasz angielskiego mając 20 lat?
No ale jak miałam znać?
No coś tam...
Przecież ja się urodziłam w 73 roku.
No ja wiem, no ja się urodziłam w 77, ale to już tam potem trochę po tym angielsku się mówiło, no ale wiem, że były
Nie, no to...
No ja nie za bardzo mówiłam.
inne czasy. I co, sama się uczyłaś?
No jakoś tak z tej mowy na tych festiwalach, z tych rozmów.
Ja myślę, że myśmy mieli też, Szuma, dużo, dużo szczęścia, ale jeżeli bym miał powiedzieć o takiej cesze, tak się odmienia?
Tak. Nie wiem, czy tak.
Cesze, pięknie.
Cesze. O takiej cesze, którą chyba mieliśmy i mamy, to na pewno Szuma oprócz tej swojej przebojowości i takiej łatwości tych nawiązywania kontaktów, zawsze jednak gdzieś tam byliśmy na tyle odpowiedzialni, że przy mocno rock'n'rollowym, że tak powiem, podejściu do życia, że jednak zawsze braliśmy na siebie odpowiedzialność za to wszystko, co się dzieje.
Tak.
W tym sensie nie było zawsze jakichś wytłumaczeń, albo coś tu się nie da, tu coś tam się nie da.
Tak.
Wielka determinacja, no jednak pracowitość, trzeba powiedzieć, ale też taka odwaga tego, no dobra, uda się, nie uda
Brak strachu. Ja mam to...
Że co, że brak strachu?
się.
Tak.
Tak.
My się nie boimy.
No, ale to prawda, ale też to...
My się nie boimy porażek, my się nie boimy. Po prostu w nas nie ma tego lęku i nie ma też kalkulacji.
Mhm.
Po prostu. A ludzie często, którzy zaczynają kalkulować, o co by zrobić, żeby coś i tak dalej, zajmuje im to dużo czasu. Ten czas, ten czas, potem człowiek się coraz bardziej boi postawić nogę na...
Ale wiesz, to jest być może kwestia wczesnego debiutu, wiesz, że im jesteś starszy, jesteś bardziej ostrożny.
To jest chyba kwestia wczesnego debiutu.
Ale to prawda, że to, że weszliście po prostu w ten świat, mając lat tam, nie wiem, 20 i robiąc już w szkole,
25 lat. On miał 23 lata, ja 25, jak żeśmy debiut robili.
no, to jest
Przecież to jest coś, co jest nie do pomyślenia dzisiaj.
tak, absolutnie, już abstrahując od tego, że zbiera się pieniądze, nie wiem, tak, no, nie wiem, dzisiaj się debiutanci trafiają tacy, którzy mają nawet, nie wiem, 50 parę, prawda?
Nie ma debiutantów w tym wieku.
I to jest wtedy,
Przeciętny wiek debiutu, zauważyłam, to jest 40 lat.
no, to już wy byliście daleko, daleko gdzieś tam.
Tak.
No być może to też jest trochę kwestia tego, że teraz te młodsze pokolenia właśnie jak już chcą zadebiutować, to chcą od razu już mieć coś takiego bardzo kompletnego. Być może stąd też ta ostrożność i takie dosyć długie chodzenie z treatmentami.
Ale też myślę, że ta kalkulacja, o której powiedziałeś,
Ja
No pewnie
że
myślę, że jest kalkulacja, tak.
tak.
jest kalkulacja i to, że to zabija tę jakąś spontaniczność, która w
No i też na pewno jakaś obawa.
Tak.
was absolutnie
Trochę tak.
No my czasem sobie myślimy, o, żeśmy nie przemyśleli czegoś do końca, nie przekalkulowali, co by się mogło podobać.
była, nie?
Często jest tak, że ja na przykład patrzę, jakieś filmy teraz wychodzą jeden po drugim I rzeczy są, ile razy myśmy mieli identyczny pomysł, ale żeśmy tego nie zrealizowali. I potem patrzymy, jest film o identyczny pomysł, sukces ma, o identyczny pomysł, coś ma sukces.
No.
I to są, ja zawsze mówię do Michała, kurde, trzeba było to zrobić. A Michał mówi nie, dlatego że jeżeli my nie czujemy, nie będziemy robili na siłę, tylko dlatego, że wiemy, że to się spodoba czy sprzeda.
Czyli ewentualnie jeśli ktoś z was by kalkulował, to bardziej Gosia <laughs> niż Michał.
To ja bym bardziej kalkulowała, w sensie takim, że ja jestem w stanie, uważam, mając takie doświadczenie, jakie mam i będąc tak naoglądaną różnych rzeczy, ja mam trochę poczucie, że jest jakiś klucz do tego wszystkiego, że możesz zrobić coś,
Co się będzie podobało.
co się będzie podobało, ale Michał zawsze mnie przed tym powstrzymuje, bo no, robilibyśmy coś nie do końca w zgodzie z sobą, tak? Więc zawsze jednak przekształcamy te pomysły.
Czyli teraz zwalasz na mnie, no w prostej linii wyszło na to, że ja po prostu jestem kłodą po prostu na twojej drodze do...
Zwalam na niego.
No właśnie, co byś chciała?
Do czego? Właśnie, a to jest bardzo
Co byś
Nie, ja właśnie chciałam
fajne.
chciała?
powiedzieć, że nie.
<laughs> Czego ci brakuje?
Ja właśnie mówię, że w ogóle nie jest kłodą, tylko że jest takim mądrym hamulcem do właśnie
Mhm. Jesteś kłodą.
Mądry, mądry hamulec. Przed państwem, mądry hamulec.
rozmienienia się na drobne. Żeby się nie rozmienić na drobne.
Bo, słuchaj, ale to możesz się odwdzięczyć czymś.
Słuchajcie, na tych mediach społecznościowych to coś czuję, że ja muszę ten nickname, tak, zmienić, no bo to...
No, że nam, ale wolałbyś co? Wolałbyś
Mądry hamulec.
No, mądry hamulec, no to już tak, no.
mądry hamulec. No to jest dobre, no zwłaszcza, że tak mocno funkcjonujesz w mediach społecznościowych. <laughs>
No niesłychanie.
No tak. No dobra, no.
Że to już, słuchaj, to nie zmieni w ogóle niczego, Michał, ale nie, followersów może ci
Nie przybędzie mi followersów?
Nie skoczy.
nie skoczy ci po prostu. No niestety, taka jest prawda, no.
Kończmy, słuchajcie, bo mamy ten pociąg.
Tak, absolutnie kończymy, słuchajcie, naszą rozmowę, chociaż mogłabym z wami rozmawiać naprawdę do jutra,
A.
To jeszcze będziemy mieć okazję.
bo was absolutnie uwielbiam. Będziemy mieć okazję, to zdjęcie kiedy było zrobione, kończąc na
Dzisiaj.
Dzisiaj.
dzisiaj. Proszę bardzo, świeżusieńkie, wspaniałe.
Bo, no właśnie, bo ja nie chcę już tych zdjęć nieaktualnych.
Kto wam zrobił? Gosia, ty nie odpinaj, przecież musimy skończyć rozmowę.
Nie odpinaj, bo się jeszcze rozmowa trwa.
Muszę zrobić, nie wiem, dziękuję, do widzenia.
A ja myślałam, że myśmy skończyli, a my tu o jakimś zdjęciu.
No poczekaj, no
No właśnie mówię, no
O Jezu.
patrz, no raptoch, no Jezu, poczekaj.
raptowna, nie przemyśli, pokręci, nie wiadomo co, popisze.
Zdjęcie zrobił nam kolega dzisiaj.
No i wspaniale, wyglądacie po prostu pięknie, jesteście jak wino, robicie coraz lepsze filmy i jesteście coraz piękniejsi.
Nowy kolega, Leni. I jesteśmy coraz piękniejsi.
A ty już w ogóle ostatnio, gdzie ty tak genialnie wyglądałaś? Takie miałaś krótkie coś tutaj, takie na jakimś festiwalu w Cannes.
W Cannes.
No przecież wyglądałaś jak 3 miliony dolarów, nie jak jeden. Dlatego dostaniecie ode mnie prezenty od naszego partnera. Bardzo proszę, tu jest dla Małgorzaty, tu jest dla Michała. Bardzo wam dziękuję. I teraz już możemy powiedzieć do widzenia.
To ja jeszcze czekoladki dla córki wezmę.
Dziękujemy bardzo. Możesz czekoladki dla córki. <laughs> A gdzie masz córkę?
W Warszawie.
<laughs> To ci dam całe takie pudełko, zabierzesz sobie.
Tak poproszę.
Dziękuję wam bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.